Witam na stole, to już dziewiąty, ostatni odcinek z tej serii. Kubański kryzys. Tunele są teraz bombardowane, wyznaczone na cel. W stresie waypoint zero, stres jeden, więc nie musimy brać tankowców. No i polityka ruszona bodajże, tak, to już nieważne, dwa. Determinate places site. No to jedziemy z site'ami. Według tak approach po jednym, czyli będzie w miarę łatwy cel. Na pięć samolotów aż. Piechota, piechota, południowy, piechota. O kurczę, ale jeszcze łatwo się wylosowało. O nie, cztery piechoty. I w środku, no tu już jest gorzej, S A dwa i S sześćdziesiąt. To będzie trzeba ich wyeliminować jakoś. A, i nie trzeba losować już kanterów, bo one strzelają dookoła jak w środku. No to pilotów, to muszę znaleźć pięciu pilotów zdolnych jeszcze do lotu. Ok, no to piloci wybrani, leci nasz As, Shadow, Preacher zielony i Stargazer, oni wszyscy na cztery Skyhawku, F osiem Crusaderze Moose, bombowy na Fantomie, wielozadaniem Krusty i wsparcie samolot Venture. E, więc to jest nasz dywizjon na pięć samolotów, ale plus jeden możemy za, y, dodać tego Venture, bo on to, to jest jego zdolność pasywna, że tak powiem. I uzbroić trzeba samoloty. siedem trzeba ran dać w, y, obrażenie, zniszczyć koniecznie trzeba te dwa cele, żeby nas tu nie atakowały i będzie sprawa czysta. Bandytów jest po jednym, czyli i w środku dwa, czyli raz, dwa, trzy, cztery, sześć, więc koło trzech powinno być. No dobrze, uzbroję i już wracam. Ok, no to samolot uzbrojony. Shadow jest wielozadaniowy, jeden Sidewinder, jeden Bulldog, jeden, dwa Shrike'i, w razie czego jakby nie trafił. Więc dwa, trzy, cztery punkty dodatkowe, osiem zostało, możemy operacyjnych wydać, czyli dwa, trzy, cztery za napalm, pięć, sześć, siedem, osiem, drugi napalm. Preacher, Stargazer, taki sam zestaw, M, bomba M osiemdziesiąt cztery i, i napalm.
Przypominam, że cel hard, czyli minus jeden od, od less hit, czyli taki napalm na dziesiątce da nam trzy hity, więc dwa, więc dwa hity daje nam jeden. Więc trzeba duże, to, duże bomby. Mus przeciwlotniczy, dwa Sidewindery, jedna bomba M osiemdziesiąt trzy i Krusty też Sidewinder i Maverick i Sparrow. Może tutaj też zmienimy. No on nie może, on tylko może Sidewindery Mus. No i samolot wsparcia, tyle. Czyli pięć przeciwlotniczych zestawów, reszta w bomby. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Yy, więc event. Event możemy ignorować teraz przez Venture na osiem plus. Dobra, zobaczymy jaki event. Górny. Jeden lew politykę. Television War. No to tam nie robi nam. Yy, jak lecimy do celu? O to wszystko jedno. Lecimy z lewej do prawa. Po chrześcijańsku. Yy, bandyci. Według tego bandyci tak. Yy, approach jest po jednym. MiG dwadzieścia jeden, niedobrze. MiG siedemnaście, niedobrze. No Bandit. MiG dziewiętnaście i w środku jest, są dwóch. No Bandit i No Bandit. No to elegancko. Wyszło pół na pół, zgodnie ze średnią. Samolociki oczywiście tu. O, gdzieś tu zgubiłem Krusty'ego Musa. Jest tutaj. Formacja jest. Yy, Intel nic nie wpływa i tura pierwsza. Jedziemy. Fast Pilot, czyli najpierw spróbuję dać komuś Venture dać yy, fasta na tym razem na siedem plus. Jest. MiG dwadzieścia jeden jest dwa pola i mógłby to być Krusty by z, z tego Sparrowa i jego pociągnął. To będzie Sparrow i Shadow są fastami, więc lećmy Krusty, Pak, Sparrow, MiGa dwadzieścia jeden na sześć plus i ma plus jeden do rzutu, więc próbujemy. pięć, sześć, uff, ledwo co, ale się udało. Pięknie. Krusty strącił MiGa.
Yy, zapisujemy mu kill. Krusty to jest jego pierwszy i ostatni. No chyba że będę grał kampanię, to wtedy można tutaj sobie to wszystko odnotować. Yy, całą historię dywizjonu. Ale ja gram tylko tą jedną pokazową scenerię. Ok, czyli Krusty strzelał teraz. Shadow, Shadow. Ma misję rozwalić S A dwa. Rzuca dwa, yy, momencik, rzuca dwa Shrike'i, czyli poprzedniczki Amram, yy, Amramy? Nie. Hmm. Już nie pamiętam, jak się nazywały te przeciw, przeciwradarowe. Hamry, ha, har, har, coś takiego. Ok, dwa, więc tu na piątce i on ma plus trzy aż do tego ataku, więc obydwa trafiły. S A dwa zniszczona, wyrzutnia. Ok. Teraz bandyci. Bandyci nic nie mają na nas. Migi mają zasięg zero, więc nie atakują. Slow piloci. No to tak. Kto tu z nich nie atakował? Ten ma. Ten ma A T A plus dwa. Dobra, zaryzykuję, walnę tylko jednego. Sidewindera tego miga siedemnastego, dziewiętnastego. Mus. Mus ma plus dwa. cztery, sześć. Uf, ledwo co, ale trafił. Dobrze, drugi mig wyeliminowany. Musowi dopisuję killa. Mus, mus, mus. U, Mus ma już piąty kill, no to on to wygrał. Zostaje asem. Piąte zestrzelenie. W sensie zostaje asem jako scenerii, bo te kille się nie liczą do żadnego expa. Więc Mus jest naszym najskuteczniejszym pilotem. Krusty strzelał, bo był szybki, tak, a reszta nie strzela nic. No dobrze, wygląda, że będzie łatwa misja. Jak po masełku. Przesuwam samoloty. Mig dolatuje. Tura druga. A, jeszcze zapomniałem pociągnąć tego eventu Overtarget z tym środkowym. To do, teraz zrobię to. Destroy one random side, draw bandit to the center area. Area. No to O, momencik. To nie wiem, czy to zrobić, czy to zignorować. No zrobię to. Yy. Tutaj były te dwa sajty, które zniszczone. Jeden site, czyli zobaczymy, kogo mam tu. Liczę tu dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Więc ten zostaje zniszczony i dobieramy bandytę, tak? To był bandyt, tak, tak. Jaki bandyta? O, to jest więc mig siedemnaście. Ok, no i ten mig siedemnaście to powinien przylecieć tutaj wtedy. O, tak jest taki zestawik. Fast Pilot. No to jest akurat... Yy, moment, ja ten event mogę zignorować przecież na siedem plus. To nie, dobra. I teraz Ventura daje komuś fasta. Zobaczymy komu. sześć nikomu. Bo potrzebowałem siedem. Yy, więc Shadow. Shadow miga siedemnastego Sidewindera na plus zero. Ale dyszka pięknie. W cel, bezpośrednie trafienie. Nasz as w końcu się spisał. Shadow to jest trzeci jego kill. Więc na, jak na asa prawdziwego przystało rozczarowanie. Yy. No dobrze, to jest koniec fastów. Slow piloci, znaczy mig nie atakuje, bo za daleko i slow pilot jest Mus i Krusty. No to Mus ma plus dwa. Najpierw se strzeli. Do rzutu. siedem, osiem, dziewięć, trafiony, zatopiony. I Mus kolejne trafienie. Potwierdza swoją dobrą dyspozycję w tej kampanii. To jest raz, dwa, trzy, cztery, trzy, cztery, pięć, szóste trafienie Musa. Już mi się to nawet te kile nie mieszczą. O. Tak. No to będzie rzeczywiście spacerek. I tu może atakować ten site, on jest, ale tylko na low, więc nic tu nie ma. Bomby nie ma, więc fast teraz, a teraz to jest która trzecia jeszcze zmieniam tutaj na low wszystkimi. Zrzucał bomby. Low, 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 low. Fast pilot. No to on ma specjalnie po to, ma tu tego A G M Bulldupa plus trzy, więc trafia, bo on na dwa trafia, więc to jest precyzyjny atak chirurgiczny. Początki chirurgicznych ataków. Zniszczony.
Shadow, nikt nie ma kto mi oddać, piechota nie ma, więc tylko bombardowanie zostało. Więc lecę od Prechera, nasz zielony gościu. Ma plus dwa do bombardowania, no i to bardzo dobrze. To najpierw strzelimy sobie za bombę Mark osiemdziesiąt cztery. dziewięć, no to pięknie, to są trzy obrażenia, więc minus jeden to jest dwa. Ok, i, i napalm plus dwa, sześć, siedem, osiem, to jest dwa obrażenia, więc jedno. Czyli cel już jest na trzech. Ok. Kolejny Stargazer, ten sam zestaw. Bomba Mark osiemdziesiąt cztery na plus dwa. trzy, cztery, pięć. Uuu, ale na szczęście pięć to jest dwa obrażenia, więc jedno. Więc jest już cztery. I napalm. O, słabiutko cztery. To jest jedno obrażenie, więc napalm nic nie zrobił tym razem. I jedną politykę trzeba przekręcić, bo został użyty. Ok, teraz Mus. Bombarduje. On ma bombę Mark osiemdziesiąt trzy na plus. Nieważny plus, bo tylko jeden rzucił. Więc zero. I ostatnia szansa. Krusty. No jakby za trzy walną. Ta bomba jest jedna z największych w arsenale, bo aż cztery obrażenia. Ma plus A T G plus jeden, więc na osiem lub więcej zadamy trzy obrażenia. On zada trzy obrażenia i będziemy mieli kompletnie zniszczony cel. No, może się poszczęści. sześć, no niewiele brakowało. siedem, osiem to jest trzy obrażenia, więc minus jeden to jest dwa na sześć. Brakuje jednego z działek, nie zrobię, bo jest minus jeden, to jako hardened cel. Yy, no to więc koniec, no dywizjon odlatuje. Yy, jeszcze event może nam pomoże. Yy, stres minus do pilota, więc to, do pilotów, więc to nic tu nie zmienia w kampanii. Więc za tą cel dos-, zrobili nasi tutaj piloci jako damage jeden punkt zwycięstwa, czyli to jest cel numer był osiemnaście. osiemnaście tankowców nie braliśmy, ordynans osiem, czyli daje nam zero. Tu nic, tu nic. Recon jeden się przesunął po tej misji, to też nic nie zmienia. Czyli to było tak, Recon jeden, Intel zero punktów, jeden. Tej polityki było dwa.
Status jako damage i to jest jeden punkt do całości. Więc finałowy wynik to jest minus jeden, czyli cztery, dziewięć, dziesięć, piętnaście, szesnaście. szesnaście, co daje według kampanii adekwatny wynik. Czyli spełniliśmy oczekiwania sztabistów. Poniszczyliśmy tu trochę Kubę, ale nie za, nie za dobrze, ale też nie za słabo, tak średnio. Szkoda, że nie zapisywałem, ile jest, ile straciłem samolotów w sumie. Uszkodzonych było trochę, kilka było straconych, można było, mógłbym policzyć stosunek strąconych do zniszczeń, ale na pewno on nie był wyższy niż trzy do jednego na moją korzyść, więc to daje tylko yy, informację, że w Wietnamie nie będzie, go, nie będzie lepiej, może nawet gorzej. Więc w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim przed Wietnamem ta sceneria jest rozgrywana. Jakby ktoś chciał grać kampanię, no to jest do wyboru jeszcze są, znajdę, jest szereg kampanii, szereg misji, więc można je połączyć nawet w kampanię, to się dostaje chyba dodatkowe punkty operacyjne. No i tu są jeszcze wietnamskie typowo kampanie, Rolling Thunder, no to znana operacja wszystkim yy, fanat-, fa-, fanom Wietnamu. Wojna na południu, to jest jakiś wprowadzający taki scenariusz. Tu też jest wojna, aha, bo są podwójne scenariusze, bo jedne są dla marynarki, drugie dla yy, lotnictwa. Rolling Thunder to jest dla yy, U S A, czyli Air Force. Rainbreaker to jest znana operacja. No i to jest tyle. Więc można sobie zagrać spokojnie tę kampanię swoim dywizjonem, przejść całą historię. No, gra solo według mnie jest godna do polecenia, łatwa do gry i fajnie się spędza przy niej czas. Dobrze, to dziękuję wszystkim za oglądanie i życzę wszystkiego najlepszego, bo idą święta. <laughs> No, cześć.